Witajcie, jesteśmy właśnie w Republice Czeskiej. E, zaraz będziemy wjeżdżać na taką atrakcję Skywalk, czyli spacer w chmurach, na Sneżniku, dolna stacja Marcelka. O, jesteśmy. Okej. Okay. <laughs> Jedziemy. Nogi. <laughs> I heja na górę.
Daleko nie jechałam.
Czekaj, czekaj. I jedziemy na tą atrakcję. Bilecik wstępu na tą atrakcję kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt koron, ale to wtedy wchodzimy na nogach i schodzimy. trzysta dziewięćdziesiąt koron, jeśli chcemy zjechać tylko w jedną stronę, a czterysta dziewięćdziesiąt z wjazdem w tą. Ja już po tym wjeździe na tym wyciągu to już mam za dużo atrakcji, a przed nami dopiero te, te spacer w chmurach, także nie wiem, jak ja to dam radę przeżyć.
Siadaj.
A ta to jest odważna Marta, no to dla niej to ona brecht miała ze mnie.
Siadaj, tato.
Ta konstrukcja za mną to właśnie spacer w chmurach. Zaraz będziemy wchodzić po tej serpentynie na samą górę. Zobaczymy te widoki. Można wjechać sobie, wykupić sobie dodatkowo za pięćdziesiąt koron zjazd sankami. Jeden kosztuje pięćdziesiąt koron, pięć zjazdów dwieście koron. Widoki są nieziemskie. No, troszkę wieje, co?
E, ja nie wiem, czy ja się odnalazła. Już nie miałam na temat.
No ja też nie wiem.
Teraz stałem, miałam zjechać.
Mhm. Idzie się taką serpentyną do góry.
Ja.
Wspinamy się coraz wyżej i wyżej. Zobaczcie. Tam w dole przed chwilą byliśmy. Coś pięknego. Czeska kraina. Dla osób z klaustrofobią sam wjazd już tutaj na górę to pewnie niewykonalny wyczyn.
Strasznie wieje. Nie wiem, czy mnie słychać, bo strasznie wieje. Cały czas się wspinamy. Jeszcze mamy tyle na szczyt. A tutaj mamy taką rurę. Można sobie zrobić skróta o jeden poziom, przejść wyżej. Takimi siatkami. Robisz? Marta odważna i idzie tą siatką. Bardzo proszę. <laughs> Zuch dziewczyna. Zobaczcie na to. Ja nie wiem, czy się zdecyduję.
Będę szybciej!
<laughs> Nie no, bardzo jest odważna dziewczyna. Zobaczcie. Wspina się jak alpinista. Hej, hej! Pora na mnie. Nie będzie mnie żona zawstydzać. Ej, ale czad. Spójrzcie. Ja pierdzielę plecakiem zahaczam. O ja. No. Jest dosyć ekstremalnie. Powiem wam, że mam lekko w gaciach. Ła. Ty, boję się, Marta. Jestem. Masz to. Nagrywasz. Nie nagrywasz tego.
Czekaj.
Dobra. O Boże.
O, co ci jest?
Le. A, za drugim razem jest już łatwiej. <laughs> I... Oła. Prawie na szczycie, jeszcze troszkę nam zostało. O jest. Miejscówka go, wa, godna polecenia, fantastyczna. Dla odważnych, bo jechałem nogi jak z waty.
Jesteśmy zuchy i do odważnych świat należy.
Naprawdę trochę się obsrałem w tej kurde, w tym tunelu. <laughs> Nie jesteśmy jeszcze na samej górze. A takie widoczki. O.
Na samym szczycie jest jeszcze jedna fajna atrakcja. Siedzi się na takiej siatce. O, pod nami przepaść, kurczę, blade. Marta, jak?
Jest dobrze, wygodnie.
<laughs> Co? <laughs> Zobaczcie, małe dzieci się nie boją, ja się boję. <laughs> Ojej, jest dobrze. O, nogi z matki. Pięknie, pięknie. <laughs>
Mamy to. Jesteśmy na szczycie.
Fajnie, bo jest bardzo fajna pogoda. Trochę wieje, ale to zawsze tutaj wieje na takiej wysokości. No, jest słonecznie, jest bardzo dobra widoczność i nie ma za dużo ludzi. Także zdecydowanie polecamy tą atrakcję. Jeszcze tylko zjazd yy, wyciągiem i będziemy na dole. Martę nie rusza. Jak było, Marta, powiedz.
Warto wejść, warto wjechać, warto zobaczyć.
<laughs> Fajnie było.